Skibidi Przyjaciel to taki multiverse, fajna seria, gdzie Skibidi Toilet przynajmniej jeden czy dwóch są przyjaciółmi z kamerami, także zapraszam serdecznie, dzisiaj obejrzymy sobie wszystkie najnowsze odcinki. To jest odcinek 78 już, także lecimy z tym. O Jesus Christ, co tu się dzieje? To jest walka dwóch Tytan Zegar z Tytanem... Jak on może się nazywać? Słuchajcie, musimy to sprawdzić, czy to jest Don't say thanks, credits... Nie ma niestety napisane, jak się nazywają te tytani. Tytan Zegar i Tytan Budzik? Chyba tak, walki tytanów. Jeden tu jest zainfekowany. I dlatego walczą ze sobą, nie? Także będzie ostro, będzie się działo. Kciuk w dół? Tu mamy odcinek 77. Co tam się dzieje? To jakieś wozy, patrzcie, jakie działko mają. To wygląda jak ten wóz pierwszy, wiecie, który... Co to on ma, patelnię ten Skibidi Toilet? Co to ma być? Okej. O kurka, ale ich tam pojechał. Ej, no nieźle. Skibidi Toilet Przyjaciel, to jest kolejny odcinek. Czym oni to strzelają? Boże. Co tu się dzieje? Nie rozumiem tej serii. To jest taka fanowska wersja Skibidi Toilet. Co to jakiś... Co to jest? Tytan Budzik? Jak nazwać tego gościa, ej? To jest jakiś Tytan Budzik chyba, albo coś takiego. Cyk mu plaskacza. Tia. Tyle w temacie. Co będzie podskakiwał, nie? A ten to kto? A, on jest zainfekowany. Zobaczcie. Nieźle. No to mamy odcinek 76 Skibidi Przyjaciel. Co tu się dzieje? To jest jakaś tajna baza. Co to? To jest jakiś chyba... To jest zły kameraman. Zdrajca. G-Man? Jezu, jak to dziwnie wygląda. On kogoś porwał. A tego zegara. Człowiek zegar. Został porwany. Ciekawe, co się tu wydarzy. Co to? A naukowiec i komputer tu ma jakieś... Ciekawe. Jestem ciekaw, co oni tu wymyślą.
Oho, ho. Co to ma być? Co oni mu robią? O kurde, oni go powiększą chyba. Wow. Skibidi Friend, przyjaciel, odcinek 75. Zobaczcie na G-Mana, jaki tu się pojawił. Mamy kolejne nowe odcinki, więc dzisiaj sobie je obejrzymy. Obejrzymy też wcześniejsze, żebyśmy wiedzieli, co tam się działo w tej fabule. Także zapraszam, zostawcie lajka i już zaczynamy. Już tu widzę, ostro się dzieje. Co to w ogóle? Co to jest? G-Man jaki dziwny, w ogóle z magnesami. Ja nie wiem, słuchajcie, tu jest tak... I takimi okularami? Z którego to jest multiświata ten G... Jasny gwint, ta seria jest jakaś dziwaczna, naprawdę. Co tu się dzieje? Ile UFO toalet? I on ma magnes jeszcze zamontowany, jasny. Co jest naszego... O, człowieka zegara został pochwycony. Okej, co? Ale co? G-Man? Kto do niego... Co to jest? Co to jest, moi drodzy? To jest jakiś tytan zegar ulepszony. Totalnie jakiś szalony. Co to za jakiś crazol? Czy jakieś liczby 2, 2, 2, 11, 9? To jest jakiś człowiek budzik chyba. Człowiek tytan zegar budzik. Chyba. Jaką moc ma tutaj. Ja cię gwiżdżę. Zamroził ich, po prostu są, unieruchomił. Obezwładnieni są totalnie. O Jesus Christ, co tu się dzieje? Ale tak chodzi ta... Co? Ja cię gwiżdżę, no nie wierzę. O matko z córką. O matko z córką, wow. 74, moi drodzy. Nie wiem, nasi przyjaciele zostali kompletnie zniszczeni. Mam nadzieję, że wrócą do siebie. To, co zrobili budziki, zegary, no co? Odwróćcie ten czas, cofać czas, ludzie. O nie, ci go pałują. Zakładnika wziął. <laughs> Co tu się... To byli nasi przyjaciele. You killed our Co? Nie wiedzieliśmy. Są toaletami. O mój Boże, co tu się dzieje? Okej, cofnie czas.
Nie działa to? Okej, no tu cofnął, ale co z resztą? Mam nadzieję, że co... Jest, przeżyli. Oh my god. Weź wypluj tego dynamita. Szybko, dobra. Ten dynamit. Wow. Co jest? O, zegary coś eksplodują zaraz. Co się dzieje? O matko, nie. Co to za jakiś dziwny G-Man z magnesami? O Jesus Christ. A teraz przypomnimy sobie starsze odcinki, także bardzo serdecznie was zapraszam. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział poprzednich odcinków, jak to wszystko się stało, co się wydarzyło, to teraz macie okazję. Wcześniej były te najnowsze odcinki, a teraz przejdziemy jeszcze do tych starszych, żebyście wiedzieli, co się dzieje tak dokładnie w tej fabule. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, Skibidi Przyjaciel, Skibidi Toilet Friend ma naprawdę bardzo dużo nowych odcinków. Przegapiliśmy je wszystkie, więc trzeba je obejrzeć. Nie ma to tamto, bez dwóch zdań, słuchajcie. Jak pamiętacie, porwana została matka, mama tego przyjaciela, mamusia. Także musimy tutaj jakoś pomóc tym wszystkim. Tutaj patrzcie, jest jego dziadek, to jest chyba dziadek, słuchajcie. I zobaczymy. Oj. Co? Father is... A, ojciec zginął, dziadku. Okej, tak mu tam powiedział. Okej, sprawdźmy co dalej. Jesus Christ, co tu się dzieje? Co to za maszyna? Co tu się dzieje, słuchajcie? Jaki arsenał? Ej, to jest policyjna ten. Policyjny ten. Toilet, toaleta policyjna. Będzie upgrade, słuchajcie, patrzcie. Ulepszą go. Nieźle. No tutaj to urządzenie nie działa, tak? Oni się do innego wymiaru jakby teleportowali, przenieśli. Z tego co widać. O, Jesus Christ, patrzcie jaką ten masz ten. Oj! Nowe wdzianko. Gdzie oni idą? Chyba teraz nowe podboje będą, słuchajcie. 61 odcinek to był. No, zacnie to wygląda.
Okej, no to oni się tu już przenieśli, mamy 62, słuchajcie. Co jest? Ale to... Ej, tu jest chyba wszystko już ten. Tu jest wszystko dobrze. Patrzcie, ten tu ma w ogóle sprzęt, jaki uśmiech. Ja bym też się tak uśmiechał, jakbym miał taką furę Lamborghini normalnie za 1 000 000 złotych. <laughs> Co to jest? To jest chyba już prawidłowy świat, zobaczcie. Tu już walczą normalnie, tylko trochę za głośno to jest. Czyli tu jest... Co on mu robi? Boże święty. Tu jest wszystko normalnie się dzieje. LOL, czemu G-Man tak wygląda? Ej, to jest G-Man od tego, Virlensa. Ojej, tutaj się wszystkie światy łączą teraz. Od Dom Studio Multiverse, od tego, od Verlensa. Potrójny Tytan. Tak, Verlens Universe, zobaczcie. O Jesus, co się stało? To nie nasza ziemia. Sorry, przepraszam. No dobra, 63 teraz. Co tu się dzieje? Oh my god, ale to ten potrójny tytan raczej wygra. Ten G-Man tak dziwnie wygląda, słuchajcie. No niemożliwe, no właśnie, G-Man jest za słaby na potrójnego Tri Titana. Łapka w górę, nieźle. Aha, bo to jest Skibidi Toilet, on go widzi, o o. Nie, nie do nas, nie strzelaj do nas. No i trzeba uciekać teraz. No to ładnie. Ło, chyba to... Okej. Okej, 64 teraz. Jesus Christ, tu się naprawdę takie rzeczy dzieją, słuchajcie. Ale przeżyli nasi przyjaciele. Oho. O matko. Boże, te dźwięki tu są takie dziwne, że nie wiem. Ci są zainfekowani. Ewidentnie.
Wow. No to niezłą ma umiejętność ten gość. <laughs> Co jest? Co to jest? O mój Boże. Widzicie to? Co to ma być? O, z deszczu pod rynnę. A, on tego zniszczył, no to tyle dobrze. Ale do nas nie strzelaj, no. 65. odcinek, słuchajcie, to jest tak... Tytan niszczyciel. Jest niszczyciel tytanów. Patrzcie, i nasz człowiek telefon. Naukowiec. Jest dobrze. Jest dobrze, moi drodzy. Tu musimy uciekać niestety. Okej, ci się tu będą bić, słuchajcie, patrzcie. Ale ciekawe, kto wygra. Dawaj, niszczycielu tytanów, dawaj, dawaj. Oj, oni są za mocni. No i to jest walka naprawdę waga ciężka, taka hiper ciężka. A to chyba na niego nie działa, nie? A ty nawzajem się na telewizory. O kurka, to jest niebywałe, słuchajcie. Ale go tu zniszczył. Oho, tytan kamera jeszcze. No to ładnie. No i mamy, słuchajcie, kolejny. Tytan kamera się tu pojawił. Czy on jest zainfekowany? No ten potrójny tytan nie ma szans z tym niszczycielem. Ten tytan kamera też chyba. O, co tu się dzieje? Co to za walki tu się uskuteczniają, słuchajcie. Przecież tu się dzieją takie cuda, że ja nie wiem. <laughs> Nie wierzę. A my tu jeszcze gramy sobie przy okazji. Ten uciekł. A co, oni są razem? No to ładnie. No dobrze, mamy 67, słuchajcie. A ci, oni tu są zainfekowani. Oho. Co on robi? O nie, chyba będzie zainfekowany.
Ten uciekł, a tego zainfekowali. Ajajaj. Co to za G-Man tu jest? Jasny gwint. Słuchajcie, za głośno to chyba. Tak mi się wydaje. Co to za kameraman? Jakiś zły. Ojej, oj, to mi się nie podoba. No to są teraz razem. No to grubo, słuchajcie. Ale raczej nie mają szans z nimi. Potrójny tytan i tytan, niszczyciel tytanów starożytny? A gdzież, nie mają szans. Uciekają chyba. Tak, uciekają. No co za goście, uciekli. Okej, 68 odcinek. Ci tutaj, to są już tacy norma... Jaka bomba. Słuchajcie, co za bomby tu zrzucają. Ostrzeżenie. Tytan został zainfekowany. Nitrix kamera jest podejrzany. Jakiś Nitrix. Co to jest Nitrix? Co to jest za... Co to jest za skibidi... Jezu, tu się takie rzeczy dzieją, że ja nie wiem. Masakra. 69, słuchajcie, odcinek. Ten tu z Uzika strzela. Nie no, tych odcinków wychodzi strasznie dużo, nie? Przyjaciół. O, Jesus Christ, ten tu jeszcze... Jakie wybuchy, słuchajcie, szaleństwo normalnie. A tytan, kamera i ten płacze. Zainfekowany. Patrzcie, o, to jest nawiązanie do tego berserka od Booma. Co on tu ma? Jasny gwint. Oh my god, ta seria jest jakaś dziwna, naprawdę. Patrzcie, tytani tu. Potrójny tytan. Jezu, ile się na niego rzuciło tych skibidi toilet.
Ten mu pomógł. Dobra, no nie jest źle. Dostał pomoc, także jest całkiem spoko. Odcinek 70, słuchajcie, to widzicie. Nieźle. Mamy tego tytana zainfekowanego. To wszystkie te multiświaty się tu połączyły. Jeszcze brakuje nam od Doom Studio tych zegarów. Jest i G-Man. Ten ma jaką czapeczkę teraz. <laughs> Kciuk w dół? No na pewno nie wygrasz. Czy to jakaś pułapka? Aha, tu więcej jest tych. Jeszcze tytan kamera. Ale i tak myślę, że są bez szans. Ten się tu zrzucił z... O kurka. Nieźle. No i ładnie ich rozwalili, naprawdę. No i mamy 71, słuchajcie. Teraz już dojdzie do walki G-Mana i Tytana z kontra ten na tego, 1 na 1 na 1 na 1. 2 na 2 w sumie. G-Man, co to ma być? Nie zapominaj o właśnie. U, ale G-Man dostaje. O, czyżby mu tego Skibidi toaletę wzięli? Tak. No to Tytan już nie jest zainfekowany. Teraz ich jest więcej. No to raczej G-Man nie ma szans, słuchajcie. No to jest ten. To jest ten Nitrix, czy jak mu to tam jest. To co, on już nie jest tym policyjnym? Co tu się dzieje? Okej, 72 teraz, słuchajcie, jesteśmy w bazie. Patrzcie, wcześniej był zwykłym glitchem, a teraz jest policyjnym. A gdzie jest Large? Nie martw się, na pewno uratujemy twoją mamę.
Ci tu mają sztamę, widzę. Wszystko jest dobrze. I tu jest baza. Naukowiec TV Man, co on robi? Co on robi? A, jakiś portal chyba. Czy oni wszyscy idą z nimi, czy tylko ci przeszli? Ciekawe, gdzie oni są teraz. O, ktoś czas zatrzymał. No to mamy teraz Dom Studio. <laughs> Multiświat. Dom Universe. I mamy, słuchajcie, 73. Najnowszy odcinek, jeden z najnowszych. Ci tu zatrzymali czas. Człowiek, ludzie zegary normalnie. Okej, daję zegarki, wtedy będziemy odporni na to zatrzymanie czasu. Z tego co widzę. No, jemu też dali zegarek. Ej, tam ktoś był? No nie, to znaki są po prostu. Oho, TNT podkładają. No nie, nie mówcie, że zginą ci przyjaciele. What?